Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Nick osiem osiem osiem. E, wi- witam was w następnym odcinku alogowym. E, i troszeczkę z wami porozmawiam. E, tak. Na pewno się pytacie, dlaczego nie ma filmików. Może się nie pytacie, może niektórzy się pytają. Em, no niestety, niestety ludzie, ale szkoła woła i ni- niestety nie mam tak długo teraz czasu, bo szkoła mi teraz jest bardzo ważna. E, muszę skończyć szkołę, ludzie, niestety. E, no tak każdy musi. E, I dlatego niestety ludzie nie mogę tak często nagrywać odcinki. Mam bardzo do, mam do bardzo późno szkołę. Em, więc niestety brak mi czasu na nagrywanie, e, bo nauka jest też w tle, e, za kulisami i niestety, niestety, jeszcze raz nie mogę nagrywać tak często teraz odcinki. Em, to jest pierwszy punkt, dlaczego nie ma filmików. Pierwszy punkt, tak, jest jeszcze więcej punktów. Em, drugi punkt, jeszcze są dwie punkty, jest jeden punkt właśnie o szkoła, powód szkoła. I drugi punkt e, jest właśnie, że nie mam tyle gier, w które będę mógł, e, mógł grać. Em, na przykład McPixel. Mm, jeszcze nie przeszłem całkiem, ale staram się to przejść w mm, następnym, w nas-, w następnych dniach, tak? E, a tak dalej to nie mam żadnych plan, planów, bo naprawdę ludzie mam bardzo mało gier i niestety mam Minecrafta, mam M C P, e, McPixel, takie inne duperele, więc bardzo mało mi pozostaje na to czas. E, trzeci związek, dlaczego mam, jest tak mało filmów, tak, jest jeszcze trzeci, e, punkt, dlaczego nie mam... O, czekajcie, muszę to poprawić kabelek od monitora, okej. Okay. Trzeci punkt, dlaczego nie mam filmików, jest, że moja mama, e, gra teraz na takim jednym radiu, em, i korzysta z mojego sprzętu, tak? Pozwoliłem jej używać mój sprzęt. E, no, prawie że codziennie gra, bo co drugi dzień gra w radiu, dlatego to też jest jeden punktem, w których nie będę mógł nagrywać. Ja przychodzę ze szkoły około czternastej, piętnastej, tak około, ze szkoły.
Um, a potem, no, moja mama gra trzy godziny, nawet cztery na radiu internetowym i to się już zbiera do osiemnastej albo do dwudziestej, bo to zależnie na też czy nocki, czy jeszcze inne pory dnia, ale no, pozwoliłem jej, bo no, też mi to bardzo też interesuje mnie to też trochę, bo lubię jej pomagać, jak coś <laughs> robi źle, ale to już inna, inny temat. No, więc musicie niestety się z tym pogodzić, że będzie mniej filmów. Szkoła, radio i mało gier, wszystkie zapakowane mi stoją na drodze. Niestety chciałem bardzo chętnie nagrywać jakieś gry, ale właśnie te punkty stoją mi na drodze. Mm. Tak. Jak chcecie, napiszcie jakieś propozycje e, o jakichś grach w komentarzach. Czy znacie jakieś fajne gry? Oczywiście darmowe, nie? Fajne gry. No, już Slender mam. <laughs> Slender tak, Slender, S C P też. E, ale to już, to już inne plany. To już się... Poczekajcie, poczekajcie. Um, no. To wszystko na razie w tym alogu. Powiedziałem to, co miałem na sercu, mi leżało. Żeby wam dać znać, dlaczego mnie nie ma, dlaczego nie ma odcinków. I... no. No niestety ludzie, um, ale postaram się w następnym tygodniu, czy w następnym tygodniu, przez następnego tygodnia <laughs> zrobić następny odcinek z jakiejś tam gry, mm, których będę miał. Nie wiem jeszcze. Może z moich płyt tam coś wyjmę. Czekajcie chwileczkę. No, mam tam parę gier. To się jeszcze zobaczy, jaki tam bym mógł zrobić tego let's playa. No. Dobra, to ludzie, um, to słuchajcie. Napiszcie w komentarzach, jakie gry mi, e, jakie gry mi propo, mm, proponujecie. I zobaczymy, czy będę mógł, czy będę miał prawo w to grać. Czy czas będzie mi stał na drodze. E, Okej. Okay. Um, dobra, no to no, już się tutaj jąkam pomału, bo nie wiem co gadać. To wszystko, co mi tam leżało na sercu. I dziękuję wam za słuchanie tego. Mam nadzieję, że słuchaliście go do końca. I um, no, życzę wam miłego dnia. Cześć!